Co?
<laughs> Spałaś? To...
To się nie udaje, jak ja...
<laughs> To śmieszne takie właśnie.
Ty kłamałeś,
Ja z czym kłamałem?
że ja nie wyspałam.
Ale przecież to ty kazałeś mi cię nagrywać, że śpisz. Amela.
Co?
Śpisz?
Nie.
No widzę.
Teraz nie.
<laughs> Wstawaj.
Są kulisy nagrywania YouTube'a. Gra, gra aktorska, gratuluję, Amelko.
Anga?
Co mi się tu zabrało? Jakiś taki podkład dziwnie. O co to chodzi? Proszę Państwa, zmieniłam kolor włosów, no ale nie widać jeszcze w sumie, jak są mokre, co nie?
No, wyglądasz, jakbyś nie zmieniła w tym momencie.
No wiem, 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 wiem. Także jak się wysuszę, to wam pokażę. Jestem bardzo zadowolona. Docelowo jeszcze będę je farbować w styczniu.
Patrz, ona mi robi na złość. Ona mi robi na złość.
Nie, ona jest po prostu słodka i ona się chce tulić, żeby ją głaskać. Patrz, jak zrobiła bochenka. Znaczy, że jest jej tu dobrze. No, ona lubi zawsze leżeć tu przy człowieku. O, jaka słodka. No i co? Ja generalnie będę się szykować przez ten weekend na imprezkę w niedzielę, bo zaprosiłam moje koleżanki obserwatorki na taki, taką degustację kanapek, bo w poniedziałek mam premierę e-booka kanapkowego i stwierdziłam, że trzeba zrobić jakąś imprezkę i przetestować to na żywym organizmie, bo że Denis i Amelka lubią moje przepisy, to wiadomo, że im smakowało, ale trzeba jeszcze sprawdzić na innych ludkach, także no. Zaraz wam pokażę, kupiłam fajne ozdoby w sklepie dla dzieci.
To, to będzie ciekawe i na osiemdziesiąt procent nie wyjdzie mi.
Aj, przestań.
Jak, jako zawsze osoba pozytywnie myśląca twierdzę, że nie wyjdzie mi.
Nie wierzcie Denisowi.
Denis w ogóle nie wierzy w siebie.
Oczywiście, że wierzę w siebie.
No to co myślisz, że ci się nie uda?
No bo ja też jestem realistą w tej kwestii, no. Nie jestem fryzjerem. I jedyne co potrafię to właśnie kucyk. A to też i tak nie zawsze.
No i patrz. No i co? I elegancko.
Czekajcie, trzeba jeszcze doczesać tą cebulę do góry. Równiutko.
Ała.
Przepraszam.
Teraz z tamtej strony ci się rozwaliło. Z drugiej.
Wiem, wiem, domyślam się. Nie umiem nigdy dobrze zebrać tych włosów.
Ja też.
Jak nie wiem, ja na przykład jak moja mama to robi, nie?
Twoja mama, no, ale...
Bierze rękę pod nie tak
Ale akurat twoja mama ma talent fryzjerski. Przecież ona mówiła, że chciała być kiedyś fryzjerką. I to widać, że ona ma na mega dryg do tego.
No tak, to moja mama... Moja mama całe życie farbowała w domu swoim siostrom wszystkim włosy. Wszystkie później płakały, ale zawsze wracały. <laughs> Jeszcze, no bo obcinanie też było. No.
Nie, ale twoja mama robi najlepsze fryzury. Zawsze takie mega estetyczne i... Fajne, fajne.
Jak twoja mama to ogląda, to będzie zadowolona, że ty ją tak chwalisz.
<laughs> To nie jest moja mama, to jest moja teściowa.
No, o, co ja gadam.
Mamusia.
<laughs> Mamusia!
Nie cierpię.
Aha, ty miałeś, żeby go zrobić gdzieś tu u góry.
Nie, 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 tak jest dobrze.
Pokaż się. Pokaż.
No świetna fryzura.
Wow.
Fajna, mi się bardzo podoba.
Teraz pokażę laurkę. I może zrobię jeszcze jedną. <laughs> Słuchajcie, to jest ta laurka. Chciałam wam najpierw pokazać, co ona zapakowałam w ten papier. Proszę. To za inki to ten bryloczek. Czekaj, pomóż mi to otworzyć. Zobaczcie. Ładny? Ładny?
Piękne.
Dobrze, to musimy go zapakować
Yy, przepraszam, w co to jest zapakowane?
w papier.
W jaki papier?
Do czyszczenia swoich spraw. Tu są te naklejki i laurka tam jest.
Piękna. Ja jestem zachwycona.
I to jest, ale ogólnie, bo, bo nie bardzo wiem, co to jest.
Tylko wam pokażę. No laurka dla mojego chłopaka.
A, okej.
Wow, świetnie smarujesz ten krem, naprawdę.
Nie cierpię się
Najlepiej.
Ja ci mogę posmarować.
smarować kremem. Dlatego używam jednego palca, ewentualnie tej części ręki.
Ja ci mogę posmarować.
Ewentualnie jeszcze ten. Yy, z palca od stopy. Ty mnie możesz posmarować?
Ja mogę iść.
Ale to i tak jest sukces, że zacząłeś używać tego kremu.
Dawaj. Dawaj.
I że ty w ogóle zapamiętałeś go.
Wiesz, kiedy ostatni raz go użyłem? Tydzień temu. W ogóle chyba za dużo już gadałem.
No, kremu się tyle nie daje.
Posmaruj.
To nie jest... Boże, co taki biały?
Oj tam, oj tam, od razu, od razu Boże.
Cały biały.
Nie da się tego rozumieć.
No zaprezentuj się tak, jakbyś chciała, żebym ja ci się zaprezentował, kiedy mnie poznałaś, no.
Trzy, dwa, jeden.
Tak, to zdecydowanie nasze dziecko.
No, chciałam sobie zrobić fajne fale, a znowu wyglądam jak pudel.
Właśnie coś, co, coś się stało. Coś nie wyszło.
Nie, nie, nie. Moja prostownica już ma chyba sześć albo siedem lat i ona już tak nie działa, jak działała.
Ale, no dobra, no ale chodzi nam o kolor, no. No jest taki ciemny blond.
Tak.
Ciemny blond.
Z delikatnymi rudościami, ale no nie da się tego pozbyć, bo co zrobiła Ania? Zafarbowała oczywiście włosy farbą drogeryjną. Pan, mój kolega fryzjer Damian powiedział, że no, jak pójdziesz do domu, to już nic nie nakładaj na tą głowę, widzimy się w styczniu i wtedy to jeszcze poprawimy, żeby się tego rudego pozbyć. No, także no sama sobie to zrobiłam. No i to jest ta nauczka. I spotkałam dziewczynę, która w ogóle się okazało, że z mojego polecenia poszła tam. No i ona zrobiła to samo. Ktoś jej spierdzielił włosy, no to co ona nałożyła? Ciemny brąz drogeryjny. No i teraz mówi, że po prostu próbuje się jakoś tego pozbyć ze swojej głowy i mówi, że mimo, że tyle razy to zrobiła, to nie ma nauczki i zawsze z podkulonym ogonem się wraca do tego fryzjera. Trzeba wydać znowu więcej kasy i to takie błędne koło. Także jak naprawdę nie potraficie farbować włosów, nie róbcie tego w domu, bo potem trzeba dużo pieniędzy wydać u fryzjera. Znaczy, jeżeli się je ma, albo po prostu no, robi się co się może i potem, nie wiem, wypadają ci włosy, tak jak na przykład moim koleżankom w gimnazjum, jak farbowałyśmy sobie razem włosy rozjaśniaczami wszelkiej maści, <laughs> i połowa z nas potem chodziła, prawie wyłysiała.
Ej, ktoś się pytał, co to za pierścionek. Ej, nie, i ta koszulka taka czysta.
Co?
Ej, ktoś się pytał, skąd masz to, no.
Ten pierścionek? Dużo ludzi się o niego pyta. To jest pierścionek z Nazaré, z jakiegoś takiego sklepu a la Hasie Szkło i byle co. Tak wszystko tam było. Biżuteria, jakieś kapelusze, szaliki, czapki, takie rzeczy. Jakbyście chcieli, to pojedźcie do Nazaré, do takiego sklepiku do Portugalii.
A czy się do Nazaretu?
Co?
Zobaczcie, ściana jest zrobiona. Panowie powiedzieli mi tak.
Wow.
Jutro zdejmij te krzyżyki ze ściany.
To zdejmujesz.
To zdejmuję. No nie jest to najlepsza robota. Jakby było to moje mieszkanie, to powiem szczerze, nie odebrałbym tej pracy.
Mhm.
Niemniej jednak nie jestem właścicielem i właściciel też się tu nie pokazał, więc no...
Zrobili, zrobili. Ważne, żeby nie spadło.
Co, co, trochę tutaj kafle opadły niektóre i po prostu jest krzywo trochę.
Czy one nie opadły? Jest, są dwie opcje po prostu. Albo źle panowie w którymś momencie położyli jedną kafelkę i względem kolejnej uskoczyła, no i już szli z tym trendem.
A, okej.
Albo jest druga opcja, że są krzywe kafelki. Bo to też nie są idealne rzeczy, to są, wiecie, betonowe, rzeczywiście betonowe kafelki, które jakaś firma robi po prostu yy, sama, nie?
Okej, okej.
Wiecie, to jest fabryka, ale jednak yy, to też zawsze jakieś tam wady są, no i nie chcę też mówić do końca, wiesz, źle na nich, bo dla mnie najważniejsze jest to, żeby już nie spadały nam na głowę, nie?
No byle, byleby nie spadły, no. Tak, dokładnie.
Także teraz tak myślę, że i tak codziennie będzie trzeba przejść, popukać mnie, no to jest prawda, bo ostatnio, no to wiecie, yy, można było też pewnie to zweryfikować i się zorientować, że coś może jebnąć, ale to nie nasza wina.
No tak. No.
Pokażę teraz ozdoby imprezowe na imprezę kanapkową.
To chodź.
Nie, lubię kanapki jeść, bo będę mogła jeść kanapki. Mamo, a będę mogła przyjść na tą imprezkę?
No. Możesz, tak.
Troszkę zjeść kanapę?
No, zostaną na pewno jakieś.
Um,
Dobra, uwaga!
jakieś resztki? Ja mogę pokazać, okej?
Tak? To pokażemy razem, co?
Najpierw to najlepsze.
Co to jest?
To, to są takie, takie...
Eee, jak to się nazywa? Serpentyny takie.
Ale to jest głośne?
To nie jest konfetti, tylko to jest taka...
Nie, to po prostu się, ro- to się rozwija. Tak się rozwija i tak skręcasz i potem wieszasz tak w różnych miejscach.
A, kubki.
Kubeczki.
Te kubki mi się tak podobają.
Ej,
Piękne, nie?
Jak da radę, nie?
one są takie...
Po imprezie, to weź je umyj. <laughs>
Ale one są fajne, te kubki. O, te talerzyki.
Talerzyki.
One...
No, będzie tort. Będzie tort, na którym będą kanapki, takie z lukru.
I jeżeli chcecie w ogóle yy, zobaczyć relację z tej imprezy, to pozostaje wam...
To proszę wbijać na Instagrama.
To, to jest fajne.
Bo na YouTubie tego nie będzie, a Ania będzie to relacjonować na Instagramie, nie?
Są balony. Są balony.
Tak, to są balony z konfetti.
O, ja chcę słomki, ja chcę teraz pokazać.
Słomki, proszę. Pokaż.
Bardzo ładne słomki.
Pokaż, bo nie widzę.
Gwiazdy.
O, odwróć drugą stroną.
Eee, co ja robię? Eee!
Serwetki.
Serwetki, ja mogę pokazać to?
Kot.
To takie, y, bo tu jest takie coś, coś.
Kot, słodki. Możesz. Trzymaj.
Co to?
To jest taka świeczka.
To?
<clears throat> Będą świeczki, bo to będzie mój piąty e-book, więc wbijemy pięć świeczek.
A co to jest? Tu są? Pięć?
No, do tortu.
I one słodkie. Będę mogła zjeść trochę tortu?
No. Zadbam, żeby został kawałek dla ciebie. Elegancko będzie.
Mogę ja wsadzić go?
Ja się już nie umiem doczekać.
A jedną dos- bo y, mama niestety wzięła dwie do koszyka, te, które się rozwija i będą na moje urodziny, bo moje urodziny są za pięć miesięcy.
Serpentyny. No, Amela się nauczyła liczyć w szkole. I już, i już wszystko ogarnia.
Do stu.
Kiedy urodziny?
Kiedy? Która godzina?
<clears throat> Która godzina? Gratuluję.
A która godzina?
Pół do komina, he. <laughs>
Idę wyrzucić śmieci.
Już. Weź to.
Uwaga.
Weź.
To? Czy to to?
Tak. Chodźmy. Fasolki!
Co?
Fasolki!
O Jezu, ale ja nie jem.
Okej. To są fasolki wszystkich smaków. Mamy tak. Psią karmę, papryczkę chili, curry, sałatę, mydło, jakiś taki napój i, i tyle.
To jest na zasadzie takiej, że losujesz fasolkę i albo trafi ci się dobry smak, albo właśnie jeden z tych złych, o których Amelka wspominała, jakieś psia karma, papryczka chili i tak dalej. Yy, Ameryka, Ameryka, Ameryka.
He.
Amelka tak bardzo chciała to nagrać, że już myśleliśmy nad osobnym odcinkiem z fasolkami, ale stwierdziliśmy, że nagramy dzisiaj do, do vloga.
No to losuję ci.
Yy, I ty losujesz mi, tak?
Tak.
Okej. Mogę trafić albo na...
Kapustę?
Na arbuza, albo na kapustę. Że kapusta jest spoko, nie?
No. Pytanie, czy to jest taka słodka kapusta, tak?
Mmm, arbuz. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Co ty dla mnie będziesz losował?
Psia karma albo kola. Proszę wybrać. Psia karma jest prze, przeobrzydliwa. Naprawdę jest, nie, to jest naprawdę tragiczne.
Tak?
Mhm.
Boję się.
Dawaj.
Ugryzę tego kawałka.
Nie, no, musisz zjeść całą.
Nie wiem, całą.
No, sama chciałaś, dawaj.
Oh my god, to przygotuj papier.
Zrób to. Zrób to.
No dobra.
Kole masz? Dobra, to musimy, musimy jeszcze raz wylosować, żeby ktoś trafił coś niedobrego, no
Jeszcze raz, bo nikt nie ma niedobrego.
No, dwa razy jeszcze zakręćcie, myślę.
bo... Dobra, dawaj.
Mm.
Jest między żółtym a zielonym. Ale wezmę z żółtych, bo zielony już jadłem, tak?
Mhm.
Tak.
Co mogę trafić?
Kary.
Mydło.
Curry albo jakiś tropikalny smak.
Co?
Co to?
Curry.
Tak?
Nie, to jest mydło.
Mydło. <laughs> Mydło o smaku curry.
Daj no papier. O fuj. To jest straszne. Ble. Teraz ja tobie, tak? Ostatni raz.
Aha. Boję się.
O, masz to co ja. A nie, czekaj. Przepraszam cię bardzo. Przepraszam cię bardzo, masz niebieskie. Albo pasta do zębów, albo guma balonowa. Dawaj.
O, albo pasta do zębów, albo guma bananowa.
No.
Pasta do zębów.
<laughs> I taka dobra? Smakuje ci?
Tylko miętę czuję.
Co jest miętę?
Tylko miętę. No czuję tylko miętę.
Okej. Dziękuję bardzo.
Ale gorzkie.
Zaraz przyjeżdża egzotyczna kierowniczka, będzie nagrywać materiały promujące jej książkę, także dzisiaj się będę spełniać w roli aktorskiej i zostanę psychoterapeutką. To jest, to jest moje ukryte powołanie. Tak, coś czuję.
Trzydziestolatki. A nie, ty jesteś młodsza ode mnie.
Ja mam, ja mam dwadzieścia siedem dopiero w tym roku.
By, a nie, no ty jesteś tylko rok młodsza, to trzydziestolatki jednak.
dwieście złotych się należy i powodzenia w życiu.
Jolo, trzy tysiące, dziękuję bardzo, że mi pani uratowała. Trzymajcie się tam, pa.
Mm, ale fajna książka, to twoje?
Nie.
Twoja książka?
Mm, no.
To dobrze, bo nie mam papieru.
A chciałam tylko powiedzieć, że to fakty, że oni nigdy nie mają papieru, ale to nie dlatego, tylko dlatego, że Denis zawsze jest osrany ze szczęścia, jak mam przyjechać. Taka jest po prostu prawda.
Nie dlatego, że ty korzystałaś z toalety, po prostu nie mamy.
A tam semantyka.
Mam kupę.
Nie.
Zostaniesz memem.
I dzisiaj jest piątek, także standardowo jedziemy do Bytomia. Z tym, że mamy małą zmianę. Yy, jedziemy dzisiaj z Amelką sami, bo Ania właśnie organizuje w niedzielę tą imprezę kanapkową. Także musi sobie wszystko ogarnąć. Musi jutro przyjąć gości, bo przyjeżdżają też jakieś koleżanki, które nie są z Krakowa. I się pakujemy właśnie. I, aha, i tej pani nie bierzemy ze sobą.
No, po czego nam chciała jechać?
Dobrze cię spakowałem?
No jeszcze ja przecież muszę.
Dobra, to otwórz.
Ja to otwórz mi, bo ja nie dosięgnę.
Macie. Tu macie jeszcze ortezy krótkie. Też mam wam je dać tu?
I ja Ja sobie moje ubrania.
Tak, tu jest schowaj. A, a Amelka niech schowa swoje bluzy.
Dobra.
Proszę.
<laughs> Pakowanie na wakacje. A to na weekend
Daj.
Proszę.
dzieci.
Aha, jeszcze ty wchodzisz?
Czekaj!
Czekaj, upcham cię.
Nie!
Dawaj, dawaj.
Ej, ja tylko chciałam tą
O, dobrze.
Ale się super podniosłaś.
bluzę tam dać.
Bardzo dobrze. Będziesz tęsknić za nami?
No trochę tak, akurat dzisiaj.
A jutro już nie?
Nie.
Piąteczku.
Czekaj, tylko zakryję.
Trzymaj się.
No. To chyba będę musiała wejść. Daj, ja tu, ja już tu. Czekaj, teraz tylko wejdę. Kiedy trochę to upaść tam. Raz, dwa.
Jest okej? A wiesz o tym, że tam na dole leży mój laptop i właśnie go zgniotłaś?
Przepraszam.
To trzymaj się, pa!
Pa!
Jak teraz wyjdę z mieszkania.